Dzisiaj będzie bardzo strasznie, bo jestem z Ewelą.
To ja nie chcę tego
<laughs> Słuchajcie, w dzisiejszym filmie obejrzymy sobie najstraszniejsze rzeczy spotkane na drogach. To już było kiedyś oglądane, także to jest druga część i dzisiaj znaleźliśmy dla was jeszcze lepsze rzeczy, ale zanim to.
Wow. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo 5 łapek to 1 grosz na cele charytatywne na koniec miesiąca, czyli za niedługo będziemy robić przelew.
Tak. No i oczywiście subskrybujcie kanał, bo wczoraj wbiliśmy tyle subów, więc dzisiaj musimy pobić ten rekord.
I wbijajcie do opisu, bo tam jest mój kanał.
Dobra, także zaczynamy od pierwszej rzeczy. Tutaj mamy ducha. Tutaj mamy ducha, tutaj...
A czy oni tak mówią tam, że to jest duch, dlatego to robię takie coś, ale moim zdaniem to wygląda jak człowiek, tylko ten człowiek, za chwilę to zobaczycie, on tak idzie, jakby wszystko jednemu było.
Tak. Zobaczcie, mamy ciężarówkę, która jedzie. Pierwsza ciężarówka i zaraz powinna się pojawić druga. I zobaczcie, tutaj idzie normalnie sobie, jakby nigdy nic się nie...
A czekaj, jak to jest zrobione?
Widzisz? Ale widzisz to?
Rzeczywiście się tak by pojawiło to.
No, to jakby wiesz, z ciężarówki to wyszło. O, widzisz? Patrz. Jak to jest możliwe?
To nie jest możliwe.
No słuchajcie, oczywiście to może być wszystko to jakby zrobione filmowo, jakieś efekty.
Nie, to jest prawdziwe.
Myślisz, że to jest prawdziwe? Ale widzisz, ten tir nawet leciutko się obsunął na bok, widzisz to?
Nie oglądajcie tego na noc, bo takie jakieś duchy.
Oglądajcie, oglądajcie.
Ja się sama boję, nagrywamy to w południe, a ja się sama boję.
<laughs> O, tutaj mamy nawet dokładnie zaznaczone, o co chodzi.
I on dobrze, że nie spowodował wypadku ten drugi tir.
No masakra. Tak. Co my tutaj będziemy mieli?
Palący samochód. Ej, pierwszy raz... Nie, to jest palący czy nie?
Nie, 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 nie. To są światła.
Aha. I trawa. A i znicze. Patrz, na drodze poukładane To są znicze chyba.
Jakie znicze. No nie gadaj.
Poukładane w rządku znicze na drodze.
I po lewej co to jest? Ej, bez jaj. Jak ja bym się miał zatrzymać na drodze i odsuwać znicze.
Jakieś gałęzie. Nie, to są butelki.
Butelki.
Butelki i gałęzie jakieś.
Ale co to może być? Słuchajcie widzowie, napiszcie, co to może być.
Nie, jakiś troll.
Jakiś, no wiadomo, jakiś troll, ale...
Myślałam, że to są znicze na początku.
Ale masakra. No i mi się wydaje, że coś się tu jeszcze stanie.
Sama butelka.
Tam jest jakiś samochód. Tam ktoś idzie. O kurde. Ale się zaczyna robić creepy, co?
Jezus, bojno.
Oni to poodsuwali.
I oni z powrotem to wystawią na drogę. Czyli ktoś idzie i oni może myślą, że to on.
Tu idzie jakiś...
Tak by na to wskazywało. Chyba że po prostu ktoś tam idzie, a oni nie zwracają uwagi na niego. To chyba o to chodzi, tak mi się wydaje. Że oni tak jakby nie że tego nie było widać, dopiero na nagraniu widać, że ktoś tam idzie, rozumiesz?
Mówisz, że po prostu po... Aha. No co ty gadasz? Masakra. Ja bym się w życiu tak... Ja bym przejechał po tym po prostu. Ale faktycznie to nie są znicze, a to są butelki.
A tak to wygląda jak znicze takie kolorowe jeszcze, nie?
No, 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 no.
Mamy 13, tutaj 13 takich akcji będzie, także może podzielimy ten odcinek na dwie części, co?
No zobaczymy, zobaczymy. Na razie tutaj oglądamy i patrzymy, co się dzieje. Tutaj się trzeba skupić.
No.
Że co? Chłop sobie...
Ale to chyba...
No ale patrz, jak się ten samochód... Widzisz to?
No on wyprzedził go.
No, to może być ustawione, no nie? Jak każdy ten z tych filmów, ale zawsze zakładamy, że wszystko jest prawdziwe. No ale gość sobie stoi tak, o! I stoi się nie boi, że ktoś w niego wjedzie, no nie?
Może to był, wiesz...
Patrz na twarz.
Tam nie było prawie nic widać.
No.
Może to jest ten typ człowieka, który nie ceni sobie życia. Wiesz, o co mi chodzi?
Ale patrz. Widzisz?
A co tam jest?
Tu jakieś roboty drogowe, coś takiego.
Tylko...
Ej, masakra.
Ale jego tak jakby nie było widać i nagle się pojawił, no.
No, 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 no. Dziwna sprawa, dziwna sprawa. 12. Co mamy teraz?
I jak ta linia dziwnie wygląda, widzisz?
No, jakby wisiała w powietrzu, ja pierniczę. Ale wiecie, to tak jak mówię, wszystko może być ustawione, ale wyobraźcie sobie w takiej sytuacji, że ktoś was prankuje w ten sposób, że ktoś się przebiera za ducha i idzie po drodze.
Jak nie widzieliście naszego odcinka w tamtym roku, czy dwa lata temu halloweenowego, jak robiliśmy opening w lesie przebrani za właśnie takiego kogoś w lesie w nocy, to jakby ktoś tam jechał, to chyba by się sikał w gacie, jakby nas zobaczył.
I to było wśród... No. Ale pomyśl sobie, że my weszliśmy do lasu, jak było ciemno.
Musicie oglądać ten odcinek, bo on jest też hardkorowy.
No jest hardkorowy, ale ja sobie...
Co my mieliśmy w głowach w ogóle?
No, ale nie, to fajne, fajne.
Podlinkuj go gdzieś tutaj, jak jedziesz.
Podlinkuję, ale to był fajny odcinek Ewela.
Ale widziałeś, jak zniknęło? I tam się pojawiło? Patrz.
Nie, nie, to chyba wideo po prostu się cofnęło, o to chodziło.
Ano. Myślałam, że tak się zrobiło.
Nie wiem, napiszcie widzowie w komentarzu, co wy byście zrobili, jakbyście zobaczyli takiego ducha.
Ale mi się wydaje, że to jest ustawione chyba akurat, bo tam tak jakby było widać, że ma tam świeci czymś, jakby telefonem.
No. A to już jest kolejne, czy to już było?
To jest to samo chyba. Jezus, to jest to samo. Czyli on na motorze jechał tak jakby.
Okropne.
No.
O, 11.
To może było nawet w Halloween gdzieś, nie? Ktoś sobie chodził i prankował.
Może, może, może. Co tutaj? Tutaj mamy strasznie niewyraźnie.
Samochód. To wszystkie te nagrania.
Lampy się świecą.
Tam wygląda, jakby się palił ten samochód.
No, bo on się chyba pali. Widzisz?
A no? Nie.
On się pali.
Aha, no.
On się spalił. Ale jaja.
No i co?
Nie wiem. Właśnie jestem ciekaw, jak to się skończy.
O co to chodzi? Może o to gdzieś się sam zapalił, no ale samochody jest...
Że może ktoś z niego wyjdzie, czy coś takiego, no nie wiem.
Ale samochody z siebie same się palą chyba, nie?
Rozumiesz?
Patrz.
I co je...
On jedzie!
Aha, to o...
Ale on chyba z górki tak jakby zjechał.
Mógł się tak jakby ręczny spalić i po prostu on...
No. Puściła linka, nie?
Tak. No ale tak fajnie to wygląda, creepy, no.
Patrz, jak policja ucieka. I tam ktoś biegnie, to właściciel samochodu wsiada i odjeżdża. <laughs>
<laughs> No, to jest moje, nie zabierzecie mi tego. Nie ma takiej opcji.
To jeszcze raz mamy to samo, czyli jedzie tutaj gościu, patrzy.
Zaczyna się coś palić, nie?
A tam nie wychodził ktoś? Nie, tam widziałam coś.
Ale czy to jest pod górkę tutaj, tak?
No to, no. Widać, że jest pod taką górkę.
Coś mogło nawet tam lekko wybuchnąć i popchnąć, no nie? Też tak mogło się stać.
No ale nawet jak lekka górka, to mogło się... Patrz, jedziesz, a tu nagle coś takiego.
Co to jest?
Jakiś szaman.
Ja pierniczę.
A no jak ktoś jaja chyba robi, co?
<laughs> No to na pewno.
Ej, to wyglądało jak lama. <laughs> Tak z daleka.
No, ale patrz jakie oczy.
Na czerwono pomalowany. I jak skacze.
Nie, to jest jakaś chusta na twarzy.
Nie, chyba taka skóra ma na czerwono, bo ręce też miał na czerwono.
Jasny gwint.
To widziałam na YouTubie na miniaturkach. Patrz. I co jest zrobił, jakby ktoś taki na ciebie leciał?
No nie wiem, no ja bym chyba... Ja bym jechał chyba na wprost, no.
Jechałbyś na wprost na niego? Na niego?
No chyba, no. O, on chyba tak robi. On chyba tak robi. <laughs> Teraz on ucieka.
XD. A to jak wychodzi z tej ciemności tutaj, to wygląda jak jak lama jakaś, nie?
No taki zwierzątko.
Ósmy przypadek już. 2006. Ej, patrz, to teraz niedawno było, tylko w sensie w marcu.
No, 4 lata temu. Co tutaj będzie?
A ktoś sobie idzie.
No i co?
Nie, to jest jakaś kontrola chyba.
To jest policjant chyba do niego idzie.
No, ja myślałam, że idzie z psem na spacer.
Co jest? Co tam się niby stało? Tutaj mamy jakąś kobietę pokazaną. Ona jest pewnie związana z tym wszystkim.
Może zaginiona czy coś takiego.
Tylko... No nie wiem.
Zobaczymy jeszcze raz.
Czy on podchodzi, świeci latarką tam do środka.
No.
A tam chyba nikogo jakby nie było, nie?
Tam nie... Nie wiem, ale ta kamerka to jest tak, jakby my jesteśmy z tego wozu ich?
Z policyjnego jesteśmy, z policyjnego.
Aha, czyli my jesteśmy policją.
Tak. Oni podjeżdżają na tył i jest zostawiony samochód. I ten samochód jest pusty w środku.
A, i ta dziewczyna, co okazało się, to pewnie, że ten samochód jest tej babeczki pewnie jakiejś zaginionej, pewnie coś takiego.
No.
Tam komentarz na pewno jakiś był, że może ona zaginęła dawno temu i...
Napiszcie. Na pewno. A to co?
Nie wiem, jakaś petarda. A tu gości uśmiechnięty widać było.
Jak pyta... On sobie jedzie.
Tu Rafa...
Jedzie na wprost.
Tylko po co oni to akurat nagrywają, nie?
No to może jakiś youtuber, żeby pokazać, że tam jest nawiedzona droga, coś takiego.
No i czekaj.
I tu ktoś...
Ej, coś tam było na... Nie.
Tu ktoś stoi.
Jakieś światło? A to nie ognisko? Nie, to odblask.
A to odblask był faktycznie.
XD. No i my mieliśmy taki filmik, coś takiego.
Patrz, patrz, coś tam jest. Coś tam jest. Coś się tam rusza.
Ale tak szczerze, jak my nagrywaliśmy na te halloweenowe, to nawet w nocy to jest, baliśmy się głębiej iść, bo sobie świeciliśmy właśnie światłami z samochodu i baliśmy się iść tam dalej, bo naprawdę było tak strasznie, że masakra, nie?
Tak. No ale wyobraź sobie, że jakby ktoś tam przyszedł i by zrobił tak, wow. No to byśmy po prostu chyba, by nam gacie pospadały, tak mi się wydaje.
Mieliśmy kosę. Byśmy się obronili.
Mieli, no...
<laughs> Jeszcze...
Byśmy się sami podźgali tą kosą pewnie. Jakbyśmy uciekali.
No i tam ktoś niby jest w polu, ale to może jakiś kumpel czy coś.
No, oni wyszli na zewnątrz.
Jezu, jak się przestraszyłam tego gościa.
No nie? No pomyśl sobie, że się boisz filmu.
<laughs> Tak się...
Wiesz, że to jest prawdopodobnie ustawione.
No i tak się boisz, nie?
A i tak się boisz. Tam ktoś...
Patrz, a to są cienie ich!
Nie, tam dalej, że taki na ten odblask jakby pokazywali.
To mi wygląda podejrzanie.
To jest takie... No, to jest podejrzane, tak jak Ewela mówi.
To jest podejrzane. Tam te pierwsze akcje to były, to pierwsze z ciężarówką to było naprawdę wow.
O, jest ktoś w końcu.
O Jezu, nie. <gasps>
Idzie ktoś, jakiś klaun. I patrz, on go goni. On go goni i oni uciekają do tego samochodu.
Ale to chyba ustawione, tak mi się...
No tak, to na 100%. To taki halloweenowy ten.
No. Jeszcze w masce, nie?
No.
Żeby nie było widać.
<laughs> XD.
Ale strasznie to wygląda.
No.
Musisz tam taką teraz muzyczkę dać, taką straszną, taką.
Tak. Ale
Tylko oglądajcie do końca, nie wyłączajcie.
w sumie są dwa typy tego ustawienia. Bo ktoś może na kimś ustawić, albo ktoś sobie sam ustawia film. Rozumiesz?
No, no, no.
I to rzeczywiście ktoś się może wystraszyć albo się nastawić na to, że przecież coś takiego będzie. Widzowie, postanowiliśmy z Ewelą, że żeby was zachęcić do kolejnego filmu, to te trzy najlepsze zostawimy sobie na kolejny odcinek. Zapraszamy was na te filmy, subskrybujcie mój kanał, Eweli kanał.
No i mam nadzieję, że się bardzo nie przestraszyliście, bo tak szczerze, ja się przestraszyłam i ja nie lubię takich odcinków. Także będziesz musiał mnie czymś mocnym przekonać, żebym przyszła na następny.
Dobra, przekonam cię na pewno. No i co? Trzymajcie się na razie.